Pracuję tutaj, księdzu Sylwestrowi. Moi drodzy, a także chcę podziękować za to wsparcie materialne i proszę o modlitwę. Niełatwo nam wszystkim dawać świadectwo Bogu, ale kiedy jest błogosławieństwo Boże, Pan Bóg zawsze naprawdę daje możliwość tego zrealizowania. I modlę się zawsze z tych diecezji, gdzie ja pracowałem, w Polsce, Białorusi, i za wasze rodziny, za waszych chorych, cierpiących, za zmarłych. Niech Pan Bóg obdarza tymi łaskami, a On wie najlepiej, które są potrzebne. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Jeszcze chcę nawet dodać, akurat trafiłem tam, jakoś człowiek nie choruje, tutaj zmiana klimatu i tak dalej. U nas największy mróz przeżyłem minus 55 stopni, Jakucja. To nie jest tak jeszcze źle. A tu człowiek przyjechał, a tu tacy, o, proszę bardzo, kurzyście, pomyśleli, no taki chrypiący biskup przyjechał. <clears throat> Ale trudno, nie tylko ja chrypę mam. Czasami bywa, że wszyscy my mamy. Bóg zapłać, niech wasze świadectwo też będzie zawsze i Pan Bóg wam błogosławi, waszym rodzinom. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.